Kochani, znamy się z przedszkola, znamy się ze szkoły. Mam na imię Anita. Nagrałam dla Was kilka ćwiczeń, które robiliśmy też na zajęciach. Chciałabym, żebyście codziennie, pięć minut, dwa razy dziennie, ćwiczyli je przed lustrem z rodzicami. Jeżeli już dobrze je opanujecie, ćwiczcie sami. Zaczynamy od naszego ulubionego konika. Pamiętacie? A teraz język na gumce. Nie każdy z Was jeszcze potrafi to robić. Zobaczcie, przypominam. Spróbuj przykleić język do podniebienia. Możesz sobie pomóc, masując podniebienie najpierw językiem. Popatrz. Pod językiem mamy wędzidełko. To jest nasza gumka. Zobacz. Mówiłam Wam też, że to jest takie pół naszego konika. Próbujemy robić konika i przerywamy, kiedy język jest przyklejony do podniebienia. Te ćwiczenie bardzo mocno wzmacnia nasz język. Pamiętajcie, że język to mięsień. Też trzeba go ćwiczyć. Teraz policzmy zęby. Zacznijmy od tych na górze. Teraz przejdźmy do tych na dole.
Teraz pomalujmy sufit w najpiękniejsze wzory, jakie potrafimy. Możemy wybrać sobie kolor. Mogą to być kwiatki, a to mój kot, Leoś, dziewczynka, Leonka. Pięknie pomalujmy cały sufit. Chyba podłoga się po, pochlapała. Umyjmy ją. Delikatnie masujemy dół jamy ustnej. Teraz namalujmy po trzy kółeczka na każdym policzku od środka i w drugą stronę. Teraz na drugim policzku i w drugą stronę. Teraz spróbujmy zrobić takie ćwiczenie na zmianę język wąski i szeroki. Ściskamy język i wystawiamy go daleko do przodu. Teraz rozluźniamy go i robimy szeroki. Jeżeli już dobrze Ci to wychodzi, spróbuj robić na zmianę. Teraz zróbmy łyżeczkę, albo koszyczek, albo chochelkę. Ćwiczenie, które ułatwia nam mówienie głoski sz. Pamiętacie, pamiętacie, jak mówiłam Wam? Ciekawe, ile cukierków zmieści się do Twojego koszyczka. No to próbujemy, żeby jak najwięcej słodyczy albo owoców zmieściło się do naszego koszyczka.
Brawo, na dzisiaj wystarczy. Na koniec zróbmy językowi masaż. Delikatnie nagryź, nagryzajmy cały język. Dziękuję, kochani. Bądźcie spokojni, bądźcie zdrowi, bawcie się, ćwiczcie. Pamiętajcie, że najlepszą, najlepsza nauka jest podczas zabawy. Pozdrawiam Was serdecznie. Anita.